Witajcie serdecznie na kanale Opowieści na Dobranoc. Dziś zabierzemy Was w niesamowitą podróż do świata prawdziwych zbrodni i ucieczek, które wydarzyły się naprawdę. Przygotujcie się na historię człowieka, który udowodnił, że niemożliwe nie istnieje, a wolność jest celem, dla którego warto zaryzykować wszystko. Zostańcie z nami do końca, bo czeka na Was wiele zaskakujących zwrotów akcji i niesamowitych szczegółów. Zaczynamy! Yoshi Shiratori urodził się 31 lipca 1907 roku w Japonii. Początkowo Yoshi pracował w sklepie z tofu, ale później zmienił zawód na rybaka łowiącego kraby. Po wielu zmianach pracy, wciąż pozostając w ubóstwie, Yoshi zaczął zadawać się z podejrzanymi osobami i wpadł w sidła hazardu. Popełniał drobne przestępstwa, co szybko ściągnęło na niego uwagę policji. W 1936 roku Yoshi został oskarżony o morderstwo. Upierał się, że jest niewinny i że lokalny gang go wrobił, a policja wymusiła na nim przyznanie się do winy. Ale jego błagania pozostały bez echa. Został przewieziony do więzienia w Aomori. W tamtych czasach japońskie więzienia były prawdziwym piekłem na ziemi, a strażnicy często maltretowali i torturowali więźniów. Wielu z nich próbowało uciec, ale nikomu się to nigdy nie udało. Mimo to Yoshi stanowił wyjątek. Więzienie w Aomori nie było łatwym miejscem, ale Yoshi nie miał już nic do stracenia. Przez wiele miesięcy obserwował nawyki strażników. Zauważył luki w systemie bezpieczeństwa i wiedział, że ma zaledwie 15 minut na ucieczkę. Pewnego dnia o 5:30 rano Yoshi otworzył zamek w celi za pomocą kawałka drutu stalowego. Ten drut zdobył z rączki wiadra, które znajdowało się w łazience. Ręce Yoshiego były zdrętwiałe od zimna, ale po kilku minutach intensywnej pracy z powodzeniem otworzył zamek. Cały drżał ze strachu i podekscytowania. Droga do wolności była wciąż długa, ponieważ przed nim było jeszcze wiele zamkniętych drzwi. Niczym kot, Yoshi bezszelestnie zniknął w ciemności. O 5:45 strażnicy wrócili, zajrzeli do celi Yoshiego i byli pewni, że ten wciąż smacznie śpi pod podartym kocem. Nie spodziewali się jednak, że pod kocem nie było Yoshiego, a jedynie stos luźnych desek, które Yoshi ułożył, by oszukać strażników. Dopiero następnego ranka strażnicy odkryli prawdę. Alarmy rozbrzmiewały głośno po całym więzieniu, ale Yoshi już zniknął.
Jednak Yoshi nie cieszył się wolnością zbyt długo. 3 dni później został ponownie złapany, gdy próbował ukraść jedzenie ze szpitala. Yoshi wrócił do więzienia, a tym razem został skazany na dożywocie. 6 lat później, w 1942 roku, w czasie II wojny światowej, Yoshi został przeniesiony do więzienia w Akita. Tu trafił do celi specjalnie zaprojektowanej dla więźniów uciekinierów. Była to ciasna cela z bardzo wysokim sufitem. Nie było w niej łóżka, tylko lodowata betonowa podłoga. Cztery ściany pokryte były gładkimi miedzianymi panelami, po których nie dało się wspinać. Ale najgorsze było to, że prawie nie było tu światła słonecznego. Jedynym oknem był mały, szczelnie zamknięty świetlik wysoko na suficie.
Strażnicy traktowali Yoshiego jeszcze gorzej niż w Aomori. Słyszeli o jego poprzedniej ucieczce, więc postanowili go dręczyć, by dać przykład innym więźniom. Yoshi był nie tylko bity, ale także zmuszany do ciężkiej pracy fizycznej przez cały dzień. Był skuty kajdankami 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Wszyscy strażnicy maltretowali Yoshiego z wyjątkiem jednego, Kobayashiego, dowódcy zmiany.
Nie wiadomo, czy Kobayashi litował się nad Yoshim, czy miał do niego szczególne uczucia, ale zawsze był dla niego życzliwy. Kobayashi nigdy nie podniósł na Yoshiego ręki, a nawet w pewnym stopniu się o niego troszczył i często rozmawiał z nim jak z przyjacielem. To sprawiło, że życie Yoshiego w więzieniu stało się nieco bardziej znośne. Ale Yoshi zawsze wiedział, że nie pogodzi się z losem i nie czekał bezczynnie na śmierć w więzieniu. Znów zaczął planować swoją drugą ucieczkę.
Była to burzowa noc. Około północy strażnik zajrzał do celi Yoshiego i nie mógł uwierzyć własnym oczom. Otworzył drzwi celi i rozejrzał się zdumiony. Yoshi zniknął jak kamfora, a wszystko, co pozostało, to kajdanki leżące bezwładnie na podłodze. Okazało się, że Yoshi planował tę ucieczkę od dawna. Kajdanki nie stanowiły dla niego problemu, ponieważ był mistrzem otwierania zamków. Krótki kawałek żelaznego drutu znalazł w metalowym pojemniku na jedzenie, który dostarczył mu naczelnik więzienia.
Ale problemem było, jak wydostać się z tego miejsca. Yoshi zauważył, że jedyny świetlik w suficie był szczelnie zamknięty, ale rama wokół niego zaczęła próchnieć. I tak, noc po nocy, gdy strażnicy nie patrzyli, Yoshi wspinał się po gładkiej miedzianej ścianie niczym jaszczurka. Poluzowywał ramę okienną kawałek po kawałku. Następnie schodził, ponownie zakładał kajdanki, aby nie wzbudzać podejrzeń.
Po kilku miesiącach rama świetlika w końcu się poluzowała. Yoshi czekał na burzową noc, aby działać, ponieważ strażnicy nie byliby w stanie usłyszeć jego kroków na dachu. I tak Yoshi znowu uciekł z więzienia. Tym razem Yoshi był szczególnie ostrożny, aby nie dać się złapać. 3 miesiące później, 18 września, naczelnik więzienia Kobayashi siedział w domu, kiedy usłyszał pukanie do drzwi. Kobayashi był absolutnie oszołomiony, widząc przed sobą Yoshiego Shiratoriego, niesławnego zbiega. Zaniedbany i brudny, ale wydawał się wciąż silny. Kobayashi wpuścił go do środka i dał mu posiłek, słuchając, co Yoshi miał do powiedzenia. Yoshi wyjaśnił, że jedynym powodem jego ucieczek było to, że nie chciał znosić złego traktowania ze strony strażników. Kobayashi był jedynym, który traktował go z szacunkiem, jak człowieka. Yoshi błagał Kobayashiego o pomoc w sprawie przeciwko niesprawiedliwości i straszliwym warunkom życia więźniów w japońskim systemie karnym. Yoshi długo rozważał, zanim pojawił się w domu naczelnika. Nie chciał spędzić resztę życia w ukryciu. Pragnął coś zrobić, by zmienić okropne warunki dla niezliczonych innych więźniów, nawet jeśli oznaczało to powrót za kraty. Co więcej, Yoshi wierzył, że Kobayashi jest dobrym człowiekiem i postąpi słusznie, pomagając wszystkim więźniom cierpiącym w więzieniach. Jednak Yoshi był zbyt naiwny. Zaraz po tym, jak Yoshi wszedł do łazienki, Kobayashi zadzwonił na policję, a Yoshi gorzko wrócił do więzienia. Tym razem przysiągł, że już nigdy nikomu nie zaufa. Dwie ucieczki sprawiły, że imię Yoshiego stało się legendą. Prasa zaczęła pisać o jego niezwykłych wyczynach, co sprawiło, że japoński system więziennictwa stał się pośmiewiskiem. W rezultacie władze chciały mieć pewność, że Yoshi nigdy więcej nie ucieknie. Dlatego wysłali go do niesławnego więzienia Abashiri na Hokkaido, na dalekiej północy Japonii. Abashiri to więzienie o zaostrzonym rygorze, położone w odludnym miejscu, gdzie panuje jedna z najsurowszych zim w Japonii. Więzienie to często otoczone było śniegiem, co samo w sobie uniemożliwiało ucieczki, ponieważ więźniowie mieli na sobie tylko cienkie więzienne uniformy. Abashiri nie miało luźnych kanałów wentylacyjnych ani 15-minutowych luk w rotacji strażników. Nikt nigdy nie uciekł stamtąd żywy, a ucieczka z tego miejsca była prawie niemożliwa. Mimo przenikliwego zimna, Yoshi został wrzucony do celi w letnich ubraniach. Wyzywająco oświadczył, że kajdany na nic się nie zdadzą i że znowu ucieknie.
Nie było to wcale mądre posunięcie ze strony Yoshiego, by tak prowokować strażników. Skonstruowali specjalnie wzmocnione, żelazne kajdany, by skuć mu ręce za plecami, a tym razem spętali mu również nogi. Każdy z tych kajdan ważył 20 kg i nie miał dziurki na klucz. Jedynym sposobem na ich zdjęcie było zaangażowanie dwóch ekspertów od metalu, a nawet oni męczyli się przez 2 godziny, aby je usunąć. Strażnicy jeszcze bardziej ograniczyli jego skromne racje żywnościowe, by uniemożliwić mu ucieczkę. Tym razem Yoshi naprawdę poznał prawdziwe piekło na ziemi. Każdego dnia strażnicy wsuwali jedzenie przez mały otwór, a Yoshi musiał czołgać się po nie. Spętane ręce i nogi sprawiały mu ciągły ból, nawet gdy spał. Ale jakimś cudem Yoshi przetrwał zimę. Na zewnątrz nadchodziła wiosna, a pogoda stopniowo się ocieplała. Pewnej nocy jeden ze strażników wypełniał papiery w biurze, kiedy usłyszał dziwny hałas na dachu. Nie wiedział, co to było, ale mimo to postanowił pójść na obchód, aby sprawdzić więźniów. Pierwsza cela, którą sprawdził, była celą Yoshiego. Kiedy zajrzał do środka, był oszołomiony. W środku leżały specjalnie wykonane kajdany i okowy na nogi o wadze 20 kg, których zdjęcie wymagałoby dwóch ekspertów, a Yoshi znowu zniknął. Natychmiast rozległy się syreny alarmowe, ale było już za późno. Yoshi uciekł. Ale jak on mógł stamtąd uciec? Okazało się, że plan rozpoczął się 6 miesięcy wcześniej. W tamtym czasie Yoshi nie miał ani siły, ani żadnych narzędzi, które pomogłyby mu uciec. Jedyne, co miał, to czas i cierpliwość. Każdego dnia Yoshi oszczędzał trochę zupy miso i pryskał nią na kajdany oraz na szczelinę w drzwiach, przez którą podawano jedzenie. Jego intencją było, aby sól zawarta w zupie miso utleniła śruby i bolce, powodując ich korozję i luzowanie. Po wielu miesiącach uporczywości plan w końcu przyniósł rezultaty. Pierwsza śruba od kajdan odpuściła. Yoshi użył tej śruby jako prymitywnego śrubokręta, aby odkręcić pozostałe śruby. Pod koniec wiosny był w stanie całkowicie zdjąć kajdany i okowy na nogi. Stalowa rama otworu na jedzenie również stopniowo ulegała korozji. Yoshi złamał ją, powiększając otwór. Skąpe racje żywnościowe sprawiły, że był już tylko skórą i kośćmi, ale otwór wciąż był zbyt mały, by mógł się przez niego przecisnąć. Yoshi wybił sobie bark, aby się przez niego prześlizgnąć. Następnie wspiął się przez rozbite okno na dachu i zniknął w ciemnościach.
Do dziś Yoshi jest pierwszym i jedynym więźniem, który uciekł z Abashiri. Strażnicy, choć zaskoczeni, byli niemal pewni, że ucieczka Yoshiego nie oznaczała jego przetrwania. To przecież północne Hokkaido, a jedyny kierunek, w jakim mógł podążać, prowadził w stronę lodowatych, zaśnieżonych gór, gdzie roiło się od niebezpiecznych, dzikich zwierząt. Lecz Yoshi przeżył. Odkrył opuszczoną kopalnię na zboczu góry. Początkowo żywił się dzikimi jagodami i polował na zające, byle tylko przetrwać. Stopniowo jednak nauczył się łowić ryby i kraby w pobliskim strumieniu. Życie Yoshiego stawało się coraz stabilniejsze i bezpieczniejsze. Po pewnym czasie jednak samotność i smutek zaczęły go przytłaczać. Po 2 latach odosobnienia Yoshi zszedł z gór do pobliskiej wioski. Wtedy to Yoshi dowiedział się, że wojna dobiegła końca, a Japonia skapitulowała. Pragnął wrócić do Aomori, odnaleźć żonę i dzieci. Była to długa, wyczerpująca podróż. Po wielu miesiącach dotarł do Sapporo. Był już wtedy wyczerpany i niemal umierał z głodu. Pewnego dnia, gdy chwiał się na nogach, nagle ożywił się na widok pola dojrzałych pomidorów. Głód zwyciężył strach.
Yoshi zdecydował się na kradzież. Była to fatalna decyzja. Rolnik go zauważył i rzucił się w pościg. Doszło do szamotaniny. W ferworze walki Yoshi pchnął nożem, zabijając rolnika na miejscu. Yoshi został ponownie aresztowany. Zbrodnia pogoniła zbrodnię. Tym razem skazano go na śmierć, mimo że upierał się, iż działał w samoobronie. W 1947 roku Yoshi trafił do więzienia po raz czwarty. Przewieziono go do więzienia w Sapporo, by czekał na wykonanie wyroku. Tym razem strażnicy obserwowali go 24 godziny na dobę, a jedyny otwór na jedzenie w małej celi był mniejszy niż głowa Yoshiego.
Yoshi mógł zwichnąć stawy, ale przecież nie mógł zwichnąć własnej czaszki. Strażnicy byli tak pewni siebie, że nawet nie zawracali sobie głowy zakładaniem mu kajdanek. Yoshi był już znacznie starszy. Lata ucieczek i tułaczki mocno osłabiły jego zdrowie. Zawsze patrzył w górę, na wysoki, niedostępny sufit, symbolizujący jego własne życie bez wyjścia. Jednakże pewnego poranka strażnicy zajrzeli do celi, a Yoshiego znowu nie było.
Jakim cudem znowu uciekł? Okazało się, że tym razem Yoshi wykopał tunel za pomocą miski na zupę miso. Kopał tylko w nocy, a otwór znajdował się tuż pod łóżkiem. Po wielu miesiącach tunel doprowadził na zewnątrz, a Yoshi ponownie z powodzeniem uciekł. W tym momencie historia ucieczek Yoshiego rozeszła się szerokim echem, a japoński system więziennictwa stał się obiektem żartów w wielu anegdotach. Po roku wolności Yoshi przypadkowo usiadł obok oficera policji w parku.
Funkcjonariusz nagle zaproponował Yoshimu papierosa.
W tamtych czasach papierosy były w Japonii niezwykłym luksusem. Yoshi był tak wzruszony życzliwością policjanta, że przyznał się, iż jest zbiegłym więźniem i poprosił o poddanie się. Został ponownie aresztowany i osądzony. Tym razem jednak historia ucieczek Yoshiego przyciągnęła ogromną uwagę opinii publicznej. Sąd Najwyższy ponownie rozpatrzył jego sprawę. Przeprowadzono ponowne śledztwo i uznano, że zabójstwo rolnika było aktem samoobrony. Co więcej, podczas swoich ucieczek nigdy nie zranił ani nie zabił żadnego strażnika. W związku z tym sąd uchylił wyrok śmierci i skazał go na 20 lat więzienia za ucieczkę. Yoshi z radością przyjął wyrok. W 1961 roku został zwolniony z więzienia. Wrócił do Aomori, aby ponownie połączyć się z rodziną, lecz niestety jego żona zmarła, gdy był jeszcze w niewoli. Yoshi zdecydował się wieść uczciwe życie. Podejmował się dorywczych prac, aby zarobić na utrzymanie. Yoshi zmarł w 1979 roku na atak serca, mając 71 lat.